M H W. Morda, nie pytaj się komu Szpila coś tam na kadrze. Okej? Nie pytaj się mnie, pytaj się Szpili. <laughs> Po chuj to do mnie. Co? Mordki, to nie jest, ale ty nie jesteś jedyny, co fucking ten. Pytania wznawia na temat fucking afery końskiej. Pamiętajcie, mordki, a tym bardziej ty, morda, M H W, tak? M H W. Ojczyzna się domaga odpowiedzi. Nie ode mnie. Ja fucking za tamtym mordki, to było tak. Jakaś tam afera końska się rozpętała w mediach i w social mediach, na internecie i w mediach też, ogólnych mediach, tej kablówce, coś się rozpętało. Później ja byłem tam fucking kurwa mać fucking pytany, czy żadnego koniobicia, nikt nikomu nie walił kurwa fucking konia. Wariaci kurwa, nigdy nie było kurwa żadnego walenia konia, jak na pornusach coś takiego, nie? Gdzie laska wali gościowi konia, nic takiego nie było. Ale coś tam było kurwa w, w ramach, że grają orzełki w karty, kadrowicze i ten kto przegra, ten to musi kurwa jednego z mistrzów Polski, który już spał, złapać go kurwa za, za torbę śpiącego. To jest chore, to są chore kurwa takie pomysły na kadrach i ten. Z, za torbę go złapać śpiącego, złapać za torbę i naciągnąć mu wora. Kurwa, tak szarpnąć go, żeby zabolało. No kurwa mać, fucking. Ta, ponoć to wyszło na szpilę, fucking chuj, nie. Ale z tego się taka fucking zajebista, fajna afera zrobiła, nie? Końska, że ja pierdolę. Ale mordki, słuchajcie, na temat tej afery końskiej i tego typu podobne rzeczy. Wy, to do was należy na dzień dzisiejszy, bo jest fajnie, zaczyna się lato na planecie.